Cześć! Dzisiaj przerabiamy Zempo Kaiten Ukemi, czyli przewrót do przodu przez bark. Zaczynamy z pozycji siedzącej. Układamy kolana tak, że jedno kolano jest do przodu, drugie w bok, czyli mamy taki kąt dziewięćdziesiąt stopni. Następnie, jeżeli chcę się przetoczyć przez mój lewy bark, lewe kolano musi być z przodu i lewą rękę układam kciukiem do siebie. Druga ręka idzie jako ręka pomocnicza, więc daję ją na matę palcami do przodu. Ona jest mniej więcej na szerokości barków, na linii równo z kolanem. Czyli ręce układam w ten sposób. Teraz ta ręka, przez którą się będę toczył, ona nie może się zgiąć. Nie mogę zrobić czegoś takiego, że układam rękę i idąc do przodu daję łokieć na matę. Ona musi tworzyć taki łuk, tak jak koło. Mamy się przetoczyć, a nie uderzać jakoś o matę, czy forsować się do przodu. Więc popatrzcie, ta noga z tyłu będzie szła do góry. Ta ręka idzie w stronę tej nogi. Hop. I zaczynam się pochylać do przodu. Głowę daję w bok. Robię sobie tutaj więcej miejsca, żeby nie uderzała o matę. Czy jeszcze raz, stąd chowam rękę, tak jakbym chciał się złapać tutaj za nogawkę. Nogę dźwigamy do góry i na koniec zwijamy się w kulkę. Czyli jeszcze raz. Stąd. Ręce. Hop.
Skoro opanowaliśmy już przewrót z pozycji siedzącej, czas na przewrót z pozycji stojącej. No i tutaj dużo osób będzie miało taką barierę, ponieważ e, może bać się, że uderzy tą głową albo boi się robić przewrotów. Nagle zauważy, że o kurczę, jest wysoko, więc już Wam mówię, jak temu zaradzić i jak się tego przewrotu nauczyć. Tak jak wcześniej, zaczynamy z kolan, układamy ręce i teraz dźwigamy jedną stopę i kolano. Stąd zaczynam się pochylać do przodu, zwijamy się w kulkę i wstaję do góry. Jeszcze raz. Wszystko robię tak samo, czyli układam ręce, unoszę kolano i stopę, druga noga też. Zaczynam się przechylać. Hop. I pozycja. Jeżeli nie jest to już dla mnie straszne, to staram się zrobić w ten sposób, że zaczynam z pozycji, układam tą dłoń, ta, która idzie kciukiem do mnie, blisko kostki, druga ręka jeszcze idzie do amortyzacji. Hop. I pozycja. Jeszcze raz. Ręce idą do dołu. Hop. I pozycja. Kolejnym etapem będzie dodanie ręki do amortyzacji, ponieważ normalnie też nie zawsze mogę dać tą rękę pomocniczą na matę, to chcę jej używać do amortyzacji. Poza tym to jest też kluczowe, żeby nauczyć się Zempo Hyaku Ukemi, czyli takiego przewrotu wysokiego już bez rąk tak naprawdę, gdzie umiejętność tego padu czy przewrotu jest kluczowa. No i teraz popatrzcie, stąd. Kiedy ta ręka idzie do maty, to tą drugą daję tutaj przy, przy biodrze. Czyli mam takie raz, raz. Głowę dajemy na bok i pad. Jeszcze raz. Stąd.
I do góry. Mam nadzieję, że te wskazówki okazały się pomocne, a ja się na dzisiaj z Wami już żegnam i widzimy się następnym razem. Cześć!